Cześć, chciałem, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o pokusach. Chciałbym Wam przedstawić sprawdzone i skuteczne metody radzenia sobie z pokusami. Także zapraszam Was do obejrzenia tego materiału. Na wstępie chciałem, żebyśmy przypomnieli sobie, co Pan Jezus mówi w Piśmie Świętym odnośnie pokus. Zapraszam wszystkich do wysłuchania tylko tytułem wstępu. Później oczywiście zaprezentuję Wam naprawdę fajne metody radzenia sobie z pokusami. Także przeczytajmy fragment Ewangelii Świętego Mateusza, punkt 18. Ostrzeżenie przed gorszeniem bliźnich. Jeżeli więc ręka twoja albo noga twoja cię gorszy, utnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do żywota kalekim lub chromym, niż mając obydwie ręce lub obydwie nogi, być wrzuconym do ognia wiecznego. A jeżeli cię oko twoje gorszy, wyłub je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie z jednym okiem wejść do żywota, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła ognistego. Także widzicie sami, że Pan Jezus bardzo stanowczo i konkretnie mówi odnośnie pokus. Jest to bardzo ostre słowa. Oczywiście musimy je brać w formie przenośni, ale niemniej jednak no, ich wydźwięk jest bardzo ostry, co sugeruje, że no, pokusy są dużym zagrożeniem. W dzisiejszym świecie co może być taką pokusą? Według tego, co sam Pan Jezus wskazuje, największą pokusą obecnie jest telewizja i reklama. <clears throat> Wiemy to z objawień, które przekazuje ksiądz doktor Natanek. Objawienia te są dyktowane przez Pana Jezusa mistyczce pani Agnieszce, przepraszam, nie pamiętam nazwiska, w których Pan Jezus mówi, że no, największym zagrożeniem jest telewizja i reklama. Jeżeli się zastanowić, to no, jest to bardzo logiczne, gdyż telewizja jest powszechna, nie mamy wyboru co do treści, wyświetlają się tam różne rzeczy, potrafią się wyświetlać i w południe nawet rzeczy gorszące, i wieczorem, także z reklamą no myślę, że jest jeszcze gorzej. Epatowanie nagością i przemocą jest może bardziej nagością i bardziej erotyzmem jakimś jest w reklamach na porządku dziennym, a w telewizji i przemoc i seks, no to sprzedaje się, jak wiemy, najlepiej, dlatego tak dużo tego jest, jest to dla nas zagrożeniem. Dlatego najlepiej od takich pokus naprawdę się spróbować odciąć. Mogę powiedzieć na moim przykładzie, Miałem nawyk, jak wchodziłem do domu, brałem pilota i włączałem telewizor. Postanowiłem to coś zmienić, wyłączyłem z kontaktu telewizor i od tego momentu nawet jak się złapę na tym, że wezmę pilota i chcę włączyć, telewizor się nie włącza, no i później odkładam pilota, zapominam o tym. I takim sposobem przez naprawdę dłuższy czas nie oglądałem telewizji. Czasami włączę coś zobaczyć, ale później znowu wyłączam z kontaktu. I tak naprawdę można w ten sposób ograniczyć telewizor, a nawet się odzwyczaić całkowicie i uczucie jest wtedy naprawdę super. Człowiek zaczyna realizować jakieś swoje pasje, na przykład zacząłem gotować, także ktoś z Was również może ma jakiś talent, którego nie wykorzystuje, a jak wiemy, Pan Jezus nakłania i mówi o tym, żeby baczyć na to, aby każdy swój talent wykorzystać w pełni. Także ten czas zyskacie na czasie i będziecie mogli w pełni się realizować. Kolejnym zagrożeniem może być internet. Tutaj treść możemy sobie wybrać i przeglądarka albo YouTube no, wyświetla treści, które lubimy oglądać. Na przykład jak ktoś ogląda coś religijnego, to takie treści będą się wyświetlały. Także no, to zagrożenie jest troszkę mniejsze, ale oczywiście w portalach, które są popularne z informacjami, też takie reklamy wyświetlają się. Tutaj trzeba być ostrożnym, tutaj trzeba naprawdę być ostrożnym. Co do poczty, ja tam miałem pocztę na Interii, zapłaciłem 11 zł za cały rok i mam reklamy wyłączone, także jest spokój. No, są to rzeczy, z których czasami no, musimy skorzystać, prawda? W tym dzisiejszym świecie już się chyba nie da bez internetu żyć, skoro banki są tylko przecież przez internet, ale naprawdę można to ograniczyć i da się. Widziałem raz świadectwo chłopaka, który był uwikłany w grzechy nieczyste. Doszło do tego, że w końcu nie mógł sobie poradzić, wziął młotek i rozwalił laptopa. No, powiem szczerze, że naprawdę podziwiam go za to. Co się później okazało, to w niedługim czasie spotkał swoją przyszłą żonę, ożenił się, ma dziecko, jest szczęśliwy. Także czasami być może, jeżeli naprawdę ktoś ma poważny problem z internetem, czy z jakimiś grzechami z tym związanymi, to powinien może i takie radykalne środki przewidzieć albo przemyśleć. Przejdźmy teraz może do tych metod, które pomogą Wam w zwalczaniu pokus, które mogą się pojawić, gdy na przykład wychodzicie na miasto, przebywacie w jakimś środowisku, którego nie możecie uniknąć, a są jakieś rzeczy, które Wam nachodzą Was jakieś myśli. To jest wśród panów na przykład, panowie są wzrokowcami, gdy idą przez miasto, reklam jest bardzo dużo rozegliżowanych też kobiet, może to wywołuje jakieś myśli. No i teraz przedstawię Wam skuteczne sposoby, którymi można po prostu się bronić, aby nie ulec jakiemuś grzechowi, albo nie ulec takim myślom. Polecam Wam tutaj akty strzeliste. Są to krótkie formuły, często wyjęte wprost z Pisma Świętego, które naprawdę działają, są super skuteczne. Dla przykładu moim ulubionym jest na przykład niech będzie uwielbione święte imię Jego Jezus. I takie zdanie mówicie w myślach albo mówicie na głos. Wiele razy to powtarzacie. Powtarzacie to wiele razy. To ma moc naprawdę niesamowitą. Pokusy znikają. I możecie dalej funkcjonować jako wolni ludzie. Takich aktów strzelistych jest sporo. Ja zamieszczę część w komentarzu, aby każdy mógł sobie przepisać. Mogą być też formuły, które lubicie z Pisma Świętego, jakieś zdania czy jakieś wyrazy. Moim zdaniem najskuteczniejsze są te, gdzie jest imię Jezus, gdzie jest wzywany sam Pan Bóg. Można też użyć takich prostych formuł, jak na przykład Boże ratuj, Jezu ratuj i to powtarzać i powtarzać. Też to oczywiście działa i przyzywanie Pana Boga też jest bardzo skuteczne. Tak jak zawsze polecam różaniec. No, sam różańcem się modlę i doświadczam mocy tej modlitwy, także różaniec też zawsze Was zabezpieczy, ale to już tak schematycznie rano, w południe i wieczorem można sobie mówić, a te akty strzeliste, no to w ciągu dnia. Co więcej, oprócz tego, że będziecie mieli ochronę przed pokusami, to odmawianie aktów strzelistych powoduje odpust częściowy, także jest to kolejny bonus, że tak powiem, dla nas, że taki odpust możemy w ten sposób uzyskać. Akty strzeliste można odmawiać w systemie takim, że na przykład jeden akt strzelisty mówimy codziennie przez tydzień, a potem sobie zmieniamy na inny, albo nawet i miesiąc. Takich aktów strzelistych używała święta siostra Faustyna. One są powszechne w zakonach. Niestety w takim życiu parafialnym na mszach czy od księży, no rzadko możemy usłyszeć, żeby takich modlitw używać. Sam Jan Paweł II używał aktów strzelistych. Także przypomnijmy sobie tą modlitwę, bo jest naprawdę super skuteczna. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania. Do zobaczenia. Szczęść.